Okno właściwości zawiera informacje o obiekcie. Możemy go włączyć na kilka sposobów. Pierwszy za pomocą paska menu, drugi za pomocą wstążki, trzeci poprzez linię poleceń wpisując polecenie i czwarty za pomocą skrótu. No to przejdźmy do pokazania, w jaki sposób to zrobić. Włączę pasek menu, na wstążce klikam prawym przyciskiem myszy w dowolnym miejscu i wybieram pasek menu. Włączyłem teraz ten pasek. Przechodzę do zakładki Modyfikuj i Właściwości. I to jest to okno z właściwościami. Jak złapię lewym przyciskiem myszy za niego, to mogę nim przesuwać. Jest teraz ono w trybie pływającym. Jak pomniejszę okno główne programu, no to widać, że one są od siebie niezależne. Okno to możemy zadokować, jak było widać na początku, z lewej strony, jak i z prawej strony. Natomiast nie możemy go zadokować ani tutaj, ani tutaj, jak było w przypadku pasków narzędzi. Pasek mogliśmy zadokować tu, lub tu, lub tu, lub tu. Czyli okno właściwości możemy zadokować w tych samych miejscach, co palety narzędzi. Zadokuję go tutaj, zamknę go i zamknę pasek menu. Kolejnym miejscem, gdzie możemy go wywołać, jest wstążka. Na wstążce przechodzimy do zakładki, do karty Widok. W panelu Wyświetl mamy właściwości. Tutaj przejdę do Start. Następnym miejscem, gdzie go możemy uruchomić, jest linia poleceń. Wpisując polecenie Properties Switch, uruchomimy to okno. I ostatni sposób wyświetlenia tego okna to kontrol jeden. Najprostszy i najszybszy. Również za pomocą tego polecenia możemy to okno zamknąć. Czyli kontrol jeden go otwiera i zamyka. Żeby pokazać, w jaki sposób działa to okno z właściwościami, no musimy mieć narysowany jakiś obiekt. Narysuję linię. Pierwszy punkt, drugi, prawym koniec. A użyję teraz klawisza Enter. Uruchamiam poprzednie polecenie. Pierwszy, drugi, prawym zamykam. Dorysujmy do tego jeszcze polilinię.
okrąg na trzy punkty i łuk. Zaznaczę teraz pierwszą linię. Tutaj w oknie z właściwościami mamy informację, że zaznaczony obiekt to linia, który ma dane ogólne takie jak kolor, warstwa, typ linii. Następnie wizualizacja trzy D jest podawana, a poniżej geometria. I w geometrii mamy punkt początkowy, końcowy, delty, długość i kąt. Zaznaczę kolejną linię. Mamy informację, że zaznaczone czy zbiór zawiera dwie linie, które mają takie dane ogólne. Są podane te wartości dlatego, bo są takie same. Materiał. Natomiast w geometrii możemy zauważyć, że mamy przy punkcie start x różne, y różne, natomiast z jest zero. Podana jest wartość, ponieważ są takie same. Jak narysuję jeszcze jedną linię w tym samym punkcie początkowym co pierwsza i końcowym co druga i zaznaczymy pierwszą linię i drugą, no to teraz widzimy, że punkt początkowy ma takie same dane, ponieważ są wyświetlone jako wartości, a nie jako różne. To samo będzie, jeżeli zaznaczę te dwa elementy, a może jak będzie to tak, pierwszy i drugi, i one mają wspólne końce. Dlatego ta informacja jest podana nie jako różne, tylko po prostu jako wartość. Tutaj jeżeli klikniemy w przycisk, przełącz przycisk wyboru, to możemy sobie klikać, zaznaczyć dany element, on zmienia kolor na czerwony i wtedy widzimy, który element jest aktualnie zaznaczony na tej liście. Dodam jeszcze do tego zbioru polilinie. Zaznaczymy wszystko. No to dane ogólne są podawane, bo wszędzie mamy, a zmienimy jeszcze właśnie kolor. Tak. I zaznaczymy tę linię i tą polinię. I teraz jak zaznaczę wszystko tutaj, to przy kolorze mamy informacje różne. Jak zaznaczę linię, to wszystkie są by layer. Różne są dlatego, bo przynajmniej jeden obiekt w selekcji zawiera inną informację. Tu jeszcze w geometrii, jak zaznaczyliśmy w zbiorze polilinie, to wspólną cechą dla linii i polilinii jest tylko długość. Reszta elementów geometrycznych jest różna, dlatego, czy inna, dlatego nie jest wyświetlana.
W przypadku koła, to zmniejszmy, w geometrii mamy podawane x, y, z środka, promień, średnica, obwód, powierzchnia i normalne. Natomiast w przypadku łuku w geometrii mamy podawane takie dane. Na tym etapie, jeśli chodzi o okno właściwości, to wszystko. W kolejnych filmach pokażę, w jaki sposób rysować obiekty, w związku z czym zapraszam do subskrybowania kanału.